Na naszym radiowym balkonie przy ulicy Barwińskiego Marek Szymański, pseudonim Eyber. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jeszcze tylko mikrofon proszę wziąć do ręki, to jeszcze raz rozpocznę. Proszę bliżej, bo ja wiem, że raperzy to niekoniecznie mają urządzenia opanowane, jeśli chodzi o nasz mikrofon. Proszę przybliżyć do ust bardzo blisko. Eyber, czyli chłopak z Łazarza, który walczy w tej chwili z dopalaczami.
Tak, zgadza się.
To jest lato. Dlaczego o tym dziś mówimy? Bo lato sprzyja niestety próbom i zarówno i eksperymentom z dopalaczami, z różnymi używkami. To często właśnie będąc daleko od rodziny, na wakacjach, wyluzowani, wydaje nam się, że jesteśmy już dorośli i zaczynamy. Jest ten pierwszy raz, niestety czasami bardzo zgubny. Pan ma podobne doświadczenia.
Tak, zgadza się, dokładnie. Pamiętam pierwszy raz, kiedy wziąłem tę substancję do ust, można powiedzieć, spróbowałem. No, na początku była euforia tak naprawdę, było wszystko okej, wszystko było fajnie. No po jakimś czasie po prostu zaczęły się po prostu problemy, niechodzenie do szkoły, później ucieczki z domu, kradzieże, no i tak to się po prostu zaczyna.
Zaczyna się, ale no panu udało się z tego wyjść. Pan teraz działa e, prospołecznie. Pan ma swój profil na Facebooku, w którym uświadamia młodzież, ale także osoby dorosłe, które często popadają w nałogi, jak z tego wybrnąć. No i jak panu się udało?
Jak mi się udało? No po prostu można powiedzieć silna wola tak naprawdę i wsparcie osób, które tak naprawdę mnie zostawiły. Zostawiły mnie całkowicie na dnie, byłem całkowicie sam sobie tutaj zostawiony. Nie potrafiłem tak naprawdę nic zrobić na początku, załamałem się, myślałem, że to jest koniec, no ale w pewnej chwili stwierdziłem, że jednak trzeba wziąć się w garść, trzeba po prostu podjąć tą decyzję, że trzeba iść do przodu i udało się.
Czy muzyka panu pomogła w tym dojściu do siebie, jak pan to ujął?
Tak, muzyka bardzo mi pomogła. Muzyka pomogła mi w ten sposób, można powiedzieć, że zacząłem odczuwać taki dyskomfort na początku był, że brakowało mi tych substancji. Muzyka po prostu zajęła większość mojego czasu, tworzenie, pisanie tekstów. Już nie myślałem po prostu o tym.
Czyli warto mieć pasję, która spowoduje zajęcie czasu wolnego i wtedy człowiek nie myśli o tym, co może spróbować, co może wziąć, żeby mieć dodatkową energię, bo rozumiem, że w pana przypadku twórczość wyzwoliła tę pozytywną energię.
Tak, zgadza się dokładnie. Gdyby nie muzyka, tak naprawdę można powiedzieć, że nie siedziałbym teraz tutaj na tym miejscu i prawdopodobnie mogłoby mnie już tutaj nie być.
Co pan mówi młodym ludziom, którzy są tacy odważni, taki, jak ja to mówię, takie chojraki, że o co tam raz spróbuję, przecież nic nie będzie, a muszę wiedzieć, jak to jest, żeby lepiej żałować, że się coś zrobiło, niż żałować, że się czegoś nie zrobiło, tak się mówi przecież.
Mhm.
Co pan mówi tym młodym osobom?
No na własnym przykładzie pokazuję im, że po prostu jest to zgubna droga tak naprawdę. Wiele przeszedłem w swoim życiu, wiele złych decyzji podjąłem, wiele zrobiłem złego nie tylko sobie, ale też innym osobom. No i bardzo tego żałuję tak naprawdę. Właśnie za pomocą muzyki staram się pokazać wszystkim, że się zmieniłem, że po prostu jestem już wartościowym człowiekiem. Teraz tylko i wyłącznie praca, cały czas jakieś tam przyjemności, właśnie muzyka, hobby i sport, można powiedzieć.
Który z pana utworów jest taki najbardziej mówiący o tym, co pan przeszedł w swojej drodze?
Wiele jest takich utworów, ale no najbardziej mi się wydaje, że chyba właśnie Przepraszam dwa, czyli utwór dla mojej mamy, który napisałem zaraz na początku tego roku oraz na pewno też utwór pod tytułem Weź się ogarnij.
Weź się ogarnij, to jest bardzo <laughs> dobry tytuł. Proszę powiedzieć, oprócz muzyki, wiem, że bardzo mocno wsparła pana wiara, wiara w Boga, bo to jest, rozumiem, ważna, ważna osoba w pana życiu, Bóg.
Tak, dokładnie, ze względu na to, że w pewnej chwili po prostu w moim życiu pojawił się Pan Bóg, po prostu zmienił moje życie, całkowicie odmienił moje oblicze, można powiedzieć. Dostrzegłem rzeczy, których wcześniej w ogóle nie dostrzegałem, nie widziałem naokoło i zacząłem się modlić, zacząłem chodzić do kościoła i to też dużo zaczęło tutaj dobrego wpływać w moim życiu, że
Ale przyznawanie się do takich rzeczy w tak młodym wieku, to wśród rówieśników, no jak to jest odbierane?
no w większości jest to odbierane...
Bo to nie jest modne, nie?
Tak, dokładnie. W większości jest to odbierane na zasadzie jakiegoś tam podśmiewa-, podśmiewa-, podśmiewania się, czy tam jak-, jakiejś pogardy na przykład, ale tak naprawdę ja powiedziałem swoje już, podjąłem decyzję i nie zmienię tego. Nieważne kto co by mi powiedział, i tak będę dalej wierzył w Boga, ze względu na to, że naokoło tak naprawdę widać, co się dzieje na świecie, widać, że jest ktoś, kto rządzi tym światem i wiadomo, że w pewnej chwili naprawdę może być nieciekawie na świecie i myślę, że dużo osób po prostu zrozumie swoje, swoją drogę, swoje błędy i zmieni się.
Co poradziłby pan w takim razie osobom, które w tej chwili no, są gdzieś tam na swoim zakręcie życiowym, mają jakieś kłopoty, doładowują się dopalaczami, gdzieś tam próbują innych używek. Co pan powie im w tej chwili?
No na pewno mogę powiedzieć tylko to, żeby walczyli, żeby po prostu się nie poddawali. Najgorsze jest poddanie się właśnie. Jeżeli ktoś się podda i uzmysłowi sobie to, że już jest na straconej pozycji i nie jest w stanie z tego wyjść, że nie jest w stanie nic zrobić ze swoim życiem, to jest chyba najgorsza sytuacja, jaka jest możliwa tak naprawdę. Jeżeli człowiek naprawdę chce coś zmienić, to jest w stanie zrobić wszystko tak naprawdę. Jeżeli tylko i wyłącznie powie sobie, że chce zrobić to, a y, będzie miał naprawdę tutaj jakieś poczyniania do tego, żeby to zrobić, to zrobi to.
A co powiedziałby pan rodzinom najbliższym, matkom, babciom, ojcom, tych dzieciaków, tych nastolatków, które teraz na przykład wyjeżdżają na wakacje i jest no, przypuszczenie, że tutaj nie będzie tak na czysto, jak wy to mówicie w slangu, e, te wakacje nie będą spędzone. Co by im pan powiedział? Co mają poradzić tym młodym osobom?
Co miałem poradzić?
Czy rodzic jest w stanie przypilnować swojego, swoje dziecko nastolatka na przykład?
Jeżeli chodzi o ten temat, no to jest naprawdę bardzo ciężko, ze względu na to, że sam pamiętam na swoim, tak, dokładnie, pamiętam sam na własnym przykładzie, jak to było kiedyś.
Ciężko.
Pamiętam taką sytuację, że po prostu w momencie, gdy wszyscy naprawdę mnie opuścili, dopiero zostałem całkowicie sam na dnie, można powiedzieć nawet też, bo teraz niedawno też wyszedłem z zakładu karnego, który po prostu trafiłem za błędy z przeszłości, za dwa tysiące dwunasty rok.
E, tak naprawdę gdybym nie wtrafił do więzienia, pewnie myślę, że byłoby jeszcze gorzej w moim życiu, a to jeszcze bardziej utwierdziło mnie w przekonaniu, że właśnie iść tą drogą muzyki, właśnie wiary i e, tego, żeby nie brać żadnych substancji.
Proszę Państwa, mocne słowa padły dziś na naszym radiowym balkonie. Teraz specjalnie z dedykacją dla tych, którzy powątpiewają albo którym potrzebna jest siła, pan Marek Szymański, Eyber, którego utwory mogą wysłuchać Państwo również na kanale na YouTubie, zaśpiewa dla nas na żywo, dla Państwa.
Piszę znów do ciebie list, ukochana mamo, chciałbym, żebyś wybaczyła to, co się kiedyś działo, byś naprawdę uwierzyła, że wreszcie się zmieniłem, zrozumiałem błędy swoje życie, w końcu naprawiłem. Bóg dał mi siłę, On mi dał także talent, odmienił moje życie, to dla rapu chcę żyć dalej. Chcę do czegoś dojść, chcę być w życiu raperem, chcę stać na wielkiej scenie, to jest moje marzenie. Dziękuję tobie, mamo, za to, że mnie urodziłaś, to ty dałaś mi życie, choć wcale nie musiałaś. Wszystko się zmieniło, kiedy byłem jeszcze młody. Nie chciałem ciebie słuchać, no bo miałem swe powody. Źle na tym wyszedłem, bo twoich rad nie słuchałem. Wtrafiłem do ośrodka, a tam szybko zwariowałem. Nie mogłem tam wytrzymać ani dnia, ani godziny, więc ciągle uciekałem dla zabicia nudy. Modlę się codziennie, by zobaczyć ciebie, mamo, przytulić się do ciebie, powiedzieć tobie śmiało, że bardzo ciebie kocham i za tobą w ogień skoczę. Przepraszam ciebie, mamo, dodaj mi odwagi, Boże. Modlę się codziennie, by zobaczyć ciebie, mamo, przytulić się do ciebie, powiedzieć tobie śmiało, że bardzo ciebie kocham i za tobą w ogień skoczę. Przepraszam ciebie, mamo, dodaj mi odwagi, Boże. Ucieczka sześć miesięcy, nieprzytomny pojechałem na sygnale do szpitala, bo na brzasku był wypadek. Siedziałem w autobusie, uwierz, prawie umierałem, ale Bóg spojrzał na mnie, troszeczkę otrzeźwiałem. Po wyjściu z ośrodka wróciłem znów do domu, niedługo tam mieszkałem, bo zaćpałem, mamo, znowu. Spałem na ulicy, wszystko nagle się zmieniło, notoryczne kradzieże były konsekwencją tego. W końcu się stoczyłem, bardzo też zdziczałem, obraz ćpuna w oczach innych w końcu sam wykreowałem. Po pięciu latach wreszcie coś zrozumiałem, że ja nie chcę tak już żyć, bo to nie jest walka z rakiem, z tym można wygrać.